Cześć, witajcie przy Panie Boszu w kolejnym odcinku. O, tu widzicie, silnik rozebrany, <laughs> ale czeka na części. Ale dzisiaj nie to. Dzisiaj będziemy próbowali <laughs> założyć te grzane manetki. Chińskie grzane manetki. I jakoś będę próbował to założyć do swojego motora. Zobaczymy, czy to spasuje. Czy coś będę się przerabiać tą manetkę od gazu. I też no, montujemy do mojej maszyny. I jeszcze się zastanawiam, gdzie w ogóle podpiąć zasilanie. Czy podpiąć sobie tak, że będę miał po stacyjce. Czyli tak jak mam tutaj zasilane ee, no, całe ładowanie, tak? Szkoda, że nie mam tak naprawdę gniazdka jakiegoś, wiecie, w sensie wtyczki. Ja sobie zrobił to totalnie zdejmowalne. No ale nie mam takiej, takiej wtyczki. I pytanie, czy podpinać się bezpośrednio pod akumulator, czy podpinać się gdzieś tu po stacyjkę. Czy ta stacyjka to wytrzyma, no. Niby Chińczyki tutaj, nie wiem ile tam, trzydzieści watów to niby ma pobierać. Eee, patrzmy, czy gdzieś tu jest napisane. No to chyba piętnaście watów pewnie będzie na jedno, czyli trzydzieści niby na dwie. Tak coś kojarzę. No coś to takiego powinno być. O, tu jest tak, piętnaście do trzydziestu pięciu watów. No to teoretycznie, patrząc na to, że ja tutaj światła przednie, wszystkie całe przednie światło mam poprzez przekaźnik, który jest bezpośrednio z akumulatora. Czyli ja tutaj mam, o, jak będziecie widzieć, tu mam przekaźniczki. To jest yy, łącznie trzy przekaźniki, które, a, wiecie, włączę sobie stacyjkę, tak? I włączam sobie tutaj światła. I te światła się zaświecają. To ja mam to tak zrobione, że to nie idzie przez ten przełącznik, tylko idzie przez przekaźnik, czyli, jakby wam to inaczej wytłumaczyć, bezpośrednio do przekaźnika prąd idzie sobie oddzielnym kablem z akumulatora, tu jest jeszcze bezpiecznik po drodze, idzie sobie z akumulatora do przekaźnika i z przekaźnika do przedniej lampy, ale żeby załączyć przekaźnik, jest załączany tutaj, z tej, tych, tych tutaj przełączników. Dzięki temu te przełączniki nie mają dużego obciążenia prądu. Co za tym idzie, to, że ja mam przyśniedziały kabel tutaj, wiecie, przyśniedziały styk, to nie znaczy, że będzie świecić gorzej. On zawsze będzie świecić, wiecie, zawsze będzie świecić tak samo. No chyba, że padnie przekaźnik, no to wtedy przestaje świecić całkowicie, tak? <laughs> Yy, ale tak, to idzie właśnie przez to, przez przekaźnik i wtedy po pierwsze też nie mamy yy, strat napięcia, tak? No bo jak idzie nam prąd do stacyjki, ze stacyjki do przełącznika, z przełącznika idzie do drugiego przełącznika i dopiero do lampy, no to po drodze mamy straty napięcia. Ale jeżeli idzie bezpośrednio kabel, i to najlepiej gruby w miarę kabel, który idzie do przekaźnika i z przekaźnika do lampy, no to tych strat mamy bardzo mało, no bo tylko przekaźnik tak naprawdę po drodze mamy i kabel, nic więcej żadnych przełączników, które mogą być prześniedziałe, które mogą nie łączyć.
Dzięki temu no ja u siebie mam ten plus, że to światło zawsze fajnie będzie świecić, zawsze będzie świecić dobrze. No i przede wszystkim mogłem sobie zrobić takie bajery, nie? Że, no wiecie, ja w tym momencie mam krótkie LEDowe, tu mam krótkie oryginalne, a tu mam długie z... Yy, w sensie długie razem z tymi dodatkowymi LEDami, tak? No i mogę sobie przełączyć jeszcze nadal krótkie na LEDowe. I wszystko to robię tylko tak, tak małą ilością przełączników. Normalnie, no, to też by się tak w sumie dało. <laughs> Ale wiecie, no, poprzez przekaźniki jest to zrobione tak lepiej, tak jak powinno tak moim zdaniem być. I w wielu motocyklach yy, też tak to jest zrobione, że jest właśnie poprzez przekaźniki. I jest to jednak dużo lepsza opcja, jeżeli chodzi o, no, moc tego światła, tak? No wiecie, ja mam fisia na punkcie światła w motorze. U mnie to musi dobrze świecić, bo ja często nocą jeżdżę. Się często, nie często, no, ale dużo, dużo się mi nocą zdarza jeździć. I duże dystanse, więc no wolę, żeby to światło było takie, jak ma być, tak? No i przede wszystkim nie chciałem obciążać po prostu stacyjki po raz kolejny, no bo to wiecie, no są obciążenia i ta stacyjka będzie wtedy padać, a przy takich małych obciążeniach jak to ma, no to, to w tym momencie obciąża tylko ładowanie, tak naprawdę, no i jakieś kontrolki, kierunki, światło stop, no bo wszystko reszta, no to mam przez przekaźniki, więc to, to przekaźnik naprawdę pobiera tam jakieś niewielkie ilości prądu, są miliwolty, także no i pewnie nawet, że się mikrofon zasłaniałem ręką, no ale bądź razie tylko to mi tak naprawdę obciąża i to z tego co tu widać niby dwa przecinek jeden ampera i to jest podejrzewam dla obydwu gniazd, więc więc to nie jest, że jedno gniazdo tyle ma, tylko że obydwa raz, razem, no ale telefon ładuje, nawet jak mam G P S-a, wiecie, to włączonego, to jest w stanie doładować, bo ta ładowarka niestety, o ile ten uchwyt, polecam, zajebisty uchwyt, telefon tym się trzyma jak głupi, tak ta ładowarka, no wiecie, no ona tu jest włączana i tak dalej, no ja u siebie mam odpiętą totalnie, ten kabelek sobie tam idzie, ale on, on nie jest podpięty, widzicie, tam jest o, zawinięty. Ta ładowarka niestety jest jednoamperowa, no i to tak powiedzmy, że podtrzymuje napięcie tylko tego telefonu, z czego może się dobry telefon, jakiś wiecie, wybajerowany, nowoczesny, może się wręcz rozładowywać, więc dlatego dokupiłem sobie taką ładowarkę. Tam dwie dychy chyba dałem za tą ładowarkę, więcej sobie niż za ten uchwyt. No ale, <laughs> ale ta ładowareczka jest spoko, ona jest, wiecie, przyczepiona tu pod lusterko. Wiecie, to kable mam zawinięte, to nie widać. Więc to już siedzi kompletnie, nie odpadnie. No i jest zabezpieczone jakoś tam przed, przed deszczem, tak, bo tu mogę sobie wyciągnąć, założyć sobie klapkę. Więc jakoś to sobie tam działa. No i to, że pokazuje, tak, jak jest włączone, pokazuje mi napięcie, jakie jest na ładowarce i jaki jest amperaż. No niby pokazuje, że pięć amper, no. No nie wiem, nie, nie chce mi się w to wierzyć, ale może. Nie testowałem przy podpięciu obydwu, ale... No chyba, że to jest napięcie... A nie, to dobra, przepraszam. To jest napięcie akumulatora i napięcie, jakie mamy tutaj na ładowarce. Przepraszam, to nie są ampery, to są wolty, to jest pięć voltów. Tak, bo tu nawet widać Jak tutaj sobie tu piszę, nie? Mamy pięć voltów, więc to jest pięć voltów, nie pięć amper. <laughs> Dobra, nic, biorę się pomału za montowanie yy, grzanych manetek. Muszę odkręcić te chińskie. A powiem wam, całkiem fajne te manetki nawet są. Te chińskie manetki. Yy, I założyć te grzane, tak? I zobaczymy, co to z tego będzie. Nie, to to będzie, czy to będzie, czy nie będzie. No czekam, jest sporo zabawy, a jest zimno, powiem wam, w garażu. No już jest pięć stopni, jak szedłem było trzy. <laughs> I właśnie grzeje mi już webasto. O, ale to jest fajnie cieplutko. Tak, bo mówię, to webasto no robi robotę mi w garażu. <laughs> No dobra, to bierzemy się za robotę. Nie z przeciągania, bo przeciągam jak głupi, jak zwykle, no. <laughs> Jak widzieliście, zrobiłem wam timelapsa. I już mamy tutaj manetkę jedną założoną. Tu jest troszeczkę widać taki, no luz został, tak? Wiecie, jak troszeczkę się przesunie, to widać, że, że brzydko wygląda. Luz na gazie jest nieduży, a wystarczy mi, tu razie czego jeszcze mogę sobie podregulować na tej śrubce. Tu też to mocowanie takie dodatkowe, no założyłem to. Nie wiem, czy to jest potrzebne, czy to tak ma iść. No ale tak zostanie, myślę. Ja myślę, ok. No i co, została mi teraz druga manetka. No i potem gdzieś te kabelki popodpinać, tak? Razem do siebie. No i zbierzemy się za drugą.
No i jak widzicie, udało się z męką trochę, ale ściągnąć tą manetkę. A dlaczego ona tak siedziała? To jest jakiś kurde klej, albo to farba. Dosłownie ręka się mi klei do tego. Widzicie, tu kurde z kolei rdza jakaś delikatna się nie pojawia. Niedobrze, niedobrze. Ale strasznie, tu jest suchutko. Ale tu to jest kurczę jakiś klej. To tak siedziało zaklejone. To ledwo poszło, albo nie wszystkie metody, które znam. Widzicie, popatrzcie, tam farby jest w środku. Ale tutaj do słonka. Widzicie, tam została cała ta farba, czyli ta farba prawdopodobnie musiała się rozpuścić. Yy, a nie pamiętam, czy ja to podmalowywałem? Chyba nie. To chyba ktoś to jeszcze przede mną malował. I kurczę, no... Nieciekawie, muszę to czymś zmyć, żeby to, wiecie, tak nie trzymało, bo... Bo tą manetkę jeszcze jakoś dałem radę ściągnąć. Nie, to ta chińska manetka. Podgrzałem trochę. Wsadziłem, wiecie, tutaj... Z, przez długość wsadziłem sobie taki cieniutki... O, ten cieniutki śrubokręt. Tak, podgrzałem, potem powietrze. Ogólnie jak kiedyś macie problemy z manetkami, albo chcecie zmieniać manetki, to właśnie jak tu macie manetkę nałożoną, to dmuchnąć powietrzem. O, widzicie, ona już w tym momencie, tu kawałek wchodzi fajnie. To po prostu tu wkładacie i dmuchacie powietrzem, tak widzieliście na filmiku przed chwilą. Wtedy tworzy się tu pod całą manetką poduszka powietrzna i ta manetka często po prostu schodzi na zasadzie takiej, że pociągniecie i ona zeskakuje. Więc zamiast bawić się w przekręcanie, no to zawsze może w ten sposób zejść. Więc ja się biorę i montuję w takim razie całe to ustrojstwo, a czyli to widzę jest na kablach połączone, więc to już jest tak, że ja tego nie odłączę. No szkoda. Myślałem, że ta manetka też będzie łatwo odłączalna, więc wtedy bym sobie mógł ściągać i zakładać. <laughs> Nie, zbiera się za przeczyszczenie po prostu.
Tej części tutaj. Jakąś może benzynką, albo tym moim zmywaczem. Żeby to się tak kurczę nie kleiło. Może się mi tam lekko lekko obkręcać. Ale byleby mi się to tak nie kleiło, kurde, bo to nic fajnego. Potem znów ściągać. <laughs> Nie, zbiorę się za czyszczenie i montaż. Teraz, teraz sobie zobaczycie. Zobaczcie się. W tym momencie próbuję przekręcić. No nie jestem w stanie, tak? Dmuchnę tu powietrze, tak jak wam mówiłem. I patrzcie. Bez problemu. Chciałbym ściągnąć. Schodzi elegancko. Bez powietrza. No, da się obrócić. Ale widzicie, jest problem. A dmuchając, a dmuchając, jak widać, żadnych problemów nie ma. No sobie to jeszcze pod siebie ustawię. Tak żeby, wiecie, było wygodnie. A myślę, że będzie w tym miejscu ok regulacja. No i dobra, mamy gotowe. Mamy założone, a jeszcze zostało mi, zostało mi założyć obciążnik. E, czy on tu będzie pasować? Powinien, tak? Jest ok. A, ale że mnie kameruje. <laughs> Także tu jeszcze przekręcamy obciążnik. E, proszę bardzo. Nie będziemy mieć gotowe. Się prawie gotowe, no bo jeszcze trzeba kabelki podpiąć. No ale już założenie samych manetek będzie jak na razie gotowe. O, dokręcamy nie za mocno. I proszę, elegancko się trzyma. Tu mam regulację mocy. Dobra, teraz muszę przemyśleć, gdzie ja to podepnę. Tak się zastanawiałem, bądź może dałoby się pod ten kabel, wiecie, tutaj, który idzie. O, tutaj, o. No jest po stacyjce, ale gdzie on tam idzie, wiecie, patrzcie, jest do Boszu ma kabli, nie? No cóż, tak bywa, jak się ma tyle lampek i lampeczek. Wiecie, to bym miał przynajmniej po bezpieczniku. Tylko gdzie to idzie?
Ale tu drugi kabel zostawiłem. Kurczę, to mimo wszystko widzę, wchodzi mi do środka, chyba lampę muszę wyciągnąć. Kurde, no niestety. Myślałem, że się uda bez wyciągania lampy. Eee, bo potem tam jest ciężko te kable wsadzić. <laughs> Bo tam też jest ich dużo. No chyba, że się tak chamsko tu podepnę. No to widzę na coś jakby klejone. Może się podepnę po to tak chamsko. Wiecie, rozetnę. I się tu wepnę. No jest to jakaś myśl. Chyba tak zrobimy. Więc ja sobie to jeszcze rozkleję, zobaczę jak to wygląda i zaraz wam dam znać. Dobra, tu rozciąłem. To co miałem zaizolowane, a to był taki kabel troszeczkę lekko uszkodzony. To już sobie rozciąłem te kabelki i jednak się tu podłączę. Czyli będę miał po stacyjce bezpiecznie do tego samego co idzie tu. Mam nadzieję, że ta grubość kabli jest wystarczająca, ale nie, no powinno wystarczyć. Dość te kable jakieś tam, no wiadomo, cienkie, nie? Lepsze byłyby grubsze, ale tutaj, no wiecie, tutaj wcale grubsze nie są. <laughs> Dobra, montujemy, zobaczymy, czy tam będzie działać, czy się spali. No, <laughs> działamy.
No, jak widać, całość już zlutowana, zabezpieczona termokurczką, zabezpieczona troszeczkę taśmą izolacyjną, bo troszeczkę za dużo termokurczki sobie wziąłem i dodatkowo jeszcze parcianą sobie tak o, wstępnie zabezpieczyłem, żeby to się gdzieś nie rozlazło. Wiecie, może za dużo zabezpieczam, ale ja tam lubię. I co, mamy teoretycznie to podpięte. Zostanie podpiąć tylko drugą manetkę. To sobie gdzieś trytytką tutaj przypiąć. No i kurczę, grzanie powinno być gotowe. Więc ja sobie to na szybko już robię, to już poza kamerą. I zaraz sprawdzamy, czy manetki grzeją. <laughs> No i manetki już w pełni założone. Tutaj mam sobie przytrytytkowane, a jeszcze muszę obciąć sobie trytytki. A mam sobie upakowane to do środka. I już testowałem, czy grzeją te manetki. No a tak. O, stygną widzę szybko, bo dopiero co testowałem. O ile mam na całym włączonym zapłonie, tak. Mam tu dość niskie napięcie, no to tak średnio to grzeje, tak. Ale wystarczyło, że tylko odpaliłem maszynę, napięcie skoczyło po dwanaście woltów i momentalnie te manetki były gorące, nie? Naprawdę, one tu no grzeją się szybko, tak? No już są gorące. Yy, jedyna wada, jaką zauważyłem w tych manetkach, nie grzeją po całej długości. Grzeją gdzieś, ta manetka tak czuję mniej więcej grzeje w tym punkcie. Yy, czyli sobie taki fajny punkt, bo grzeje na palce. Ale z kolei kciuk na przykład tu nie ma, nie ma grzania, tak? Mogłyby być, wiecie, grzać po całości. Niestety grzeją bardziej punktowo, wiecie, wzdłuż, ale punktowo. I tak samo z tej strony, no nagrzeje dosłownie tam jak kurczę palce mam, to tu aż, aż, aż jest za daleko, bo nagrzeje gdzieś w tym miejscu. No i tu akurat nie jest fajne, w sensie o ile dodam gazu, no to w tym momencie mam to gdzieś w tym miejscu, tak czuję, nie? No ale bez dodawania gazu, no to gdzieś tam będzie mi palce grzać, więc no troszkę mają minus te chińskie, widzę, manetki. Nie wiem, jak to będzie, gdy się faktycznie rozgrzeją całe, nie? Bo, bo prawdopodobnie będzie to tak, że jak one już, wiecie, podczas jazdy, jak będziemy już jechać dalej, no to ona się cała manetka no, nagrzeje, tak? Będzie cała ciepła. No ale takie, wiecie, sytuacji, jak się rozgrzewają, to rozgrzewa się jednak punktowo. No to to jest, powiem wam szczerze, minus. I to taki dość duży minus, kurczę, no. No się zależy, jak to na to patrzy, tak? No dla mnie i tak jest spoko, że w ogóle grzeją. <laughs> Jak za tą cenę. Pamiętajcie, te manetki kosztowały cztery dychy. Grzane manetki kosztowały cztery dychy. Śmieszne pieniądze. I wiecie, jak to rok podziała, bo tam niektórzy już pisaliście mi poprzednim filmem, że masz to te manetki, one badziewne, po roku się zepsują. No i dobra, niech się po roku zepsują. Za cztery dychy? W cenie, nie wiem, <laughs> Pięciu czy sześciu browarów? <laughs> Nie no, browarów może więcej. No ale w cenie dwóch flaszek, tak? Połówek. Chociaż chyba flaszki teraz droższe, bo chyba już połówki nie kosztują dwadzieścia złotych. Nie wiem, alkoholu nie piję. <laughs> No ale jakby było w cenie, powiedzmy, tych sześciu siedmiu liter paliwa, no to kurde. Co ja mówię, jak sześć siedem liter? Eee, no nie, dobrze mówię, tak, sześć siedem liter, no dobrze wam mówię. <laughs> Około sześć siedem liter. Ale no, no w takiej cenie śmiesznej, czterech dych, no kurde, no dwa kebaby, o, powiedzmy, dwa dobre kebaby. I mamy manetki grzane, chińskie, co prawda, ale mamy grzane manetki. No to czy to jest drogo, czy to jest bez sensu? No nie no, moim zdaniem jest takim sensem, jeżeli faktycznie tak, ja... No zobaczcie, jeździcie w zimie, chłodne dni, to jak najbardziej takie grzane manetki się wam przydadzą, bo jak jeździcie tylko w lecie, to to nie... Kurde, za kabel, ładzam za kabel, cash. Jeżeli jeździcie tylko w lecie, to no, takie manetki są wam zbędne. No ale jak jeździcie w zimie, jakąś zimną porą, takie manetki za cztery dychy naprawdę myślę, że śmiało warto, nie? Czy do motora, czy do kłada, brać, nie zastanawiać się, nie za taką, za taką cenę naprawdę nie ma co myśleć. I no brać. <laughs> No. No jeszcze takich ciekawostki. Yy, właśnie widzieliście moją lutownicę. Jakby ktoś się zastanawiał, chciał sobie kupić lutownicę do lutowania takich rzeczy w garażu. Ta firma Techrebal osiemdziesiąt watów. Taka lutownica kosztuje cztery dychy. Nie no, to chyba więcej, ale nie drogo. <laughs> Tanie, tanie, dobre, zajebiste. Z Techrebal, tylko musi być z Techrebala. Nie jakieś chińskie takie podobne jak te wyglądają, bo one są tam, nie wiem, dwadzieścia trzydzieści watowe, mimo że pisze sto watów nawet. Nie, to musi być z Techrebala, tu musi pisać osiemdziesiąt watów. No mega szybko się nagrzewa. Kable jakieś takie, no wiadomo, jakichś totalnie grubych kabli to nie polutujemy. Ale wszystkie kable to mamy oczywiście ustawianie temperatury. I tak mówię, no jakieś kabelki, jakąś elektronikę. No super sprawa ta lutownica, nie? Niedługi czas, wiecie, używałem tutaj takie z guzikiem, bo to się wydawało fajniejsze. No nie, taka jest dużo fajniejsza, tu się grzałka się nagrzeje. To widzieliście, te druciki dotknąłem, sekunda, dwie, one już były oblutowane, jeszcze dłużej przytrzymałem, żeby ten lut się lepiej trzymał. I naprawdę polecam tą lutownicę jak nic, nie? Jest super sprawa. I tego hotela z Chin, chiński hotel za dwie dychy. No i on też sprawia. Sprawia mi frajdę i działa. Polecam. Tanie, chińskie, dobre. <laughs> Czy wytrzyma rok, czy nie, wątpię, ale krótko, ale, ale, ale dobrze, no. W sensie grzeje, no, w sensie grzeje takie kabelki, gdzieś obgrzeć czy coś. I nie tylko kabelki, bo widzieliście, manetkę też sobie grzałem. No super sprawa. Dobra, myślę, że tyle w tym materiale. No tu na garażu na razie, no czekam na te cholerne części, kurde. I Jack Motor się obija z cylindrem. No myślałem, że to szybko im pójdzie, a tu jeszcze cylindra nie ma z tłokiem, nowym po szlifie. No tutaj znowu to Gmoto. <laughs> No ale to na Gmoto to tam, ja wiem, że oni tam tygodnie czasem paczki przychodzą, tam było zaznaczone, że ta paczka chwilę będzie szła, więc no mnie to nie dziwi.
I nie mam akurat straty jakoś bardzo za złe. No ale widzicie, maszyny stoją. Sobie mam tu miejsce na jedną maszynę, może coś tu wezmę do naprawy jeszcze. Komuś to napiszę, ale no... Mam pewne sprawy, przez które mam dużo mniej czasu. I wiecie, nawet przy swojej nie mam czasu pogrzebać. I, i dzisiaj się udało chwilę. Więc chociaż grzane manetki sobie założyłem, bo <laughs> no jeszcze zima jest, nie? Jeszcze jest zimno i wreszcie jest czas, żeby to założyć. Żeby w łapki było ciepło. Dobra, kończę ten materiał, bo się rozgaduję. Także na razie, elo yo i do zobaczenia w kolejnych filmach. Jak coś chcecie jeszcze o tych manetkach, dajcie znać. Może coś wam jeszcze pomogę i powiem. Na razie, elo.